Otwieramy obwodnicę Nowej Soli, a właściwie trzeci etap i to jest takie domknięcie, można powiedzieć, ringu nowosolskiego, bo mamy do czynienia już z trzecim odcinkiem i w ten sposób ktoś, kto jedzie ze Szczecina lub z Wrocławia, aby pojechać do Poznania przez Wolsztyn, nie musi wcale wjeżdżać do Nowej Soli, omija miasto całkowicie obwodnicami. Myślę, że to spełnienie takich dużych marzeń niektórych osób. No i cieszę się, że bierzemy w tym udział właśnie dzisiaj, 24 października 2024 roku.
Poprzednie etapy sfinansowane zostały z funduszy regionalnych, unijnych pieniędzy, na który to cel przeznaczyliśmy blisko 47 milionów złotych. Teraz kolejny etap, również prawie 40 milionów złotych. Połowa tylko z budżetu państwa, bo liczyliśmy na więcej. Pozostałą część musieliśmy znaleźć z budżetu województwa i we współpracy i przy wsparciu samorządu miasta Nowa Sól. Udało się to zrobić, szczęśliwa realizacja, duże przedsięwzięcie, poprawa bezpieczeństwa, możliwości rozwojowe dla Nowej Soli, dużo frajdy dla rowerzystów, bo obok jest ścieżka rowerowa. Bardzo wiele osób, które w tym uczestniczyły, dobrze chyba to wszystko jest zaprojektowane, dobrze wykonane. Mam nadzieję, że będzie podobnie wspaniale służyć w przyszłości.
Cieszymy się bardzo, że mamy znowu otwarcie drogi. Nowa Sól się bardzo zmieni pozytywnie. Mam rodzinę w Lubięcinie, w Stanach i tu na Głogowskiej, także mi dużo ułatwi. Nie będę musiała krążyć po Nowej Soli, tylko bezpośrednio.
Skróci może pewne odcinki dotarcia do, na przykład, żeby wyjechać z Nowej Soli na Przyborów, na Stany, żeby nie jechać przez całe miasto.
Zupełnie nowy odcinek drogi zaprojektowany i wybudowany w parametrach drogi klasy G, czyli 7-metrowa jezdnia z infrastrukturą towarzyszącą w postaci chodników, ścieżki rowerowej, dodatkowych jezdni. Blisko 2 km drogi, która zgodnie z zamierzeniem wyprowadzi ruch tranzytowy ze ścisłego centrum miasta. W związku z przechodzącą nie tak dawno powodzią przez nasze województwo warto wspomnieć o tym, że korpus nasyp tej drogi został specjalnie zaprojektowany i wzmocniony geosyntetykami, które mają działać przeciwpowodziowo, mają być odporne na działanie fali powodziowej. Taki był cel, żeby ta droga była pod tym kątem również bezpieczna. Do tego celu zastosowano ponad 270 tysięcy metrów kwadratowych takiego geosyntetyku. Miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli testować odporności tej drogi, natomiast zostało to przewidziane i wykonane.